Witam, tu Kacper siedem dwa W jeden, a to jest nowa seria y, Kacper siedem dwa W jeden poleca serwery. A to jest pierwszy serwer, mm, taki dosyć mi się podoba. Zobaczcie, tutaj jest spawn, tutaj jest mm, kasa, moja kasa, to jest creeper, to jest to. A patrzcie, co mi się najbardziej podoba. Patrzcie. No szybko. No. O, patrzcie. Widzicie? I dostajecie szybkość. Jesteście szybki. To mi też się podoba. Hmm, co tu jeszcze jest? Tutaj są jakieś zasady czy coś. Hmm, tam jest... Wow. Wow, wow. Hmm. Co tu jeszcze jest tam? Tam jest Moparena jest. E, co tu jeszcze? Tu jest sklep. Tu jest do enchantowania. Tu jest sklep V I P-ów. Mm, <laughs> tutaj są portale do różnych. Tutaj jest dla, działki dla V I P-ów. Tutaj jest do Netheru. Tutaj jest portal do Survival Games. Tutaj portal do mapy Survival. Tam można się bić i różne takie. Hmm, co by tutaj jeszcze wam pokazać? Hmm, dużo osób na serwerze nie ma. Hmm. <laughs> Nie wiem, co wam jeszcze tutaj pokazać. Wow! Co jest? Wow! Fajne. <laughs> Uhu. Kręci mi się w głowie. Ale fajnie. Wow. O, już. Dobra, tak więc... Co by tu jeszcze wam pokazać? Chyba już wszystko pokazałem. Nie no, nie wszystko, bo tam jeszcze są te portale. O, patrzcie, tutaj jest takie coś fajne. Bierzecie sobie. I tak możecie bez przerwy sobie brać miąska. Tyle, ile chcecie. To jest też fajne. Tutaj macie skrzynię. Tutaj macie enchant. No, nie można go wziąć. <laughs> No to co to? E? Co to jest? Po co to jest? Może coś budują? Nie wiem. Hmm. Dobra, no to było na tyle. I niedługo będzie kolejny mm, odcinek. Mm, Kacper siedem dwa W jeden poleca serwery. Wow, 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 jak tu wejść? Tak więc, dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, do następnego odcinka.